Witaj, mój drogi YouTubie. Mobilne rusztowanie gotowe. Moi kochani, jeździ jedną ręką. Rewelacyjne, mobilne, stabilne. Hamulce działają jak złoto. W każdą stronę można sobie się wyporuszać. Kółeczka się elegancko obracają. Póki co nie mam żadnych większych zastrzeżeń. Także powiem Wam, że nawet jestem wyżej o wysokość kółka, czyli jakieś 20 cm. Powiedzmy, że jedna warstwa, ale dużo wygodniej samemu, bez przekładania w dwie osoby. Także nic, tylko robić. Trzeba uprawiać ogień. Pozdrawiam.